Przystań. Gmina Zamość. Gmina Zamość otacza pierścieniem czterystutrzydziestoletnie miasto. Miasto idealne, perłę renesansu, Padwę Północy. Nieopodal w Skokówce urodził się Jan Zamoyski, kanclerz i hetman wielki koronny, założyciel miasta. Od Skokówki, Żdanowa, Kalinowic, Pniowa zaczął budowę ordynacji zamojskiej, którą Sejm zatwierdził w tysiąc pięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku. Jan Zamoyski zlecił włoskiemu architektowi Bernardo Morando stworzenie miasta idealnego. Zamość zwiedza się bez wysiłku. Wszystko jest tu skoncentrowane i uporządkowane. Kto jednak zechce bardziej aktywnie wypocząć w plenerach Roztocza, nacieszyć zmysły urokami tej ziemi, wsiada na rower i ponad czterdziestokilometrową ścieżką podąża śladami historii albo chłonie wyjątkowość przyrody. Roztocze Środkowe, które obejmuje gmina Zamość, to lasy sosnowe i bukowo-jodłowe, rzeki Wieprz, Sołokija i Tanew z malowniczymi szumami. Roztoczański Park Narodowy w dwa tysiące czternastym roku skończył czterdzieści lat, ale tradycje ochrony przyrody na tym obszarze pochodzą z szesnastego wieku. Jan Zamoyski, człowiek światły, wyprzedzający swoją epokę, stworzył zwierzyniec, gdzie były trzymane jelenie, rysie, dziki i tarpany. Dziś jedną z faunistycznych atrakcji jest wizyta w rezerwacie susła perełkowanego, gatunku występującego tylko na tym terenie. Suseł zasłużył na miano symbolu. Statuetka z jego wizerunkiem jest nagrodą w trwającym całe lato konkursie zdobywcy ścieżki rowerowej gminy Zamość. Ci, którzy po raz pierwszy pojadą ścieżką rowerową i wezmą udział w konkursie, otrzymają ten turystyczny symbol gminy. Kilkudziesięciokilometrowa ścieżka rowerowa zadowoli wyczynowych rowerzystów, jak i tych, którzy wybiorą się na wycieczkę z wieloma przystankami. Na szlaku wiodącym przez otulinę Roztoczańskiego Parku Narodowego są rezerwaty przyrody z chronionymi gatunkami roślin, ale też kościoły, kapliczki, zabytkowe budowle. Ślady historii dawnego, codziennego życia przechowuje Regionalna Izba Pamięci w Wysokiem. Kilkaset eksponatów, oryginalne sprzęty, narzędzia, ozdoby znalezione w starych domach i już nieistniejących gospodarstwach.
Pomysł założenia izby powstał spontanicznie. Sprzątając strych, zdejmowałam ze strychu takie wszystkie sprzęty te i tak zobaczyłam na dole i pomyślałam, te sprzęty mają duszę, trzeba ocalić je od zapomnienia. Jest to dawna historia, którą chcemy przekazać młodzieży, dzieciom, żeby wiedziały, jak kiedyś się żyło.
Wartość sentymentalna zbiorów jest nieoceniona. Tutaj można zobaczyć, jak używało się tych sprzętów zaledwie kilkadziesiąt lat temu. To muzeum żywe. Na rowerze wszędzie można w gminie Zamość bezpiecznie i wygodnie dojechać, ale można pokusić się o zwiedzanie gminy wierzchem. Miłośnicy konnych wycieczek znajdą wiele radości, odwiedzając stadninę koni małopolskich Tarka w Wólce Wieprzeckiej.
To jest taka konna brama na Roztocze. Są konie, wyjeżdżamy, są drogi, które, na których już nie ma asfaltu, natomiast są tak, trakty takie piaszczyste, na których można pogalopować, zobaczyć, jak jest przyjemnie pojeździć konno. Tutaj mamy na wiosnę takie piękne jezioro, gdzie pławimy konie. Jeżeli ktoś jest odważny, jedzie z nami, no to wtedy już nogi trzeba zakładać na siodło. Corocznie wspólnie z Urzędem Gminy w Zamościu organizujemy spotkania miłośników koni. W tym roku już zrobiliśmy po raz dziesiąty. I mam nadzieję, że dalej wójt będzie popierał tę naszą inicjatywę <laughs> i będzie też się dokładał do tej imprezy, tak jak dotychczas.
Od stadniny Tarka w Wólce Wieprzeckiej zaczyna się ułański szlak konny. Tym traktem podróżowali ordynaci zamojscy i ich goście. Przy kamiennym krzyżu szlak wznosi się na łagodne wzgórza. Tam warto się rozejrzeć. Na wschodzie Zamość, na południu Biała Góra, bliżej Dolina Topornicy, a na zachodzie lasy Roztoczańskiego Parku Narodowego. Po zejściu ze wzniesienia szlak prowadzi do miejscowości Mokre i w okolice rezerwatu Susła Perełkowanego Hubale. Ułański szlak dochodzi do ścieżki rowerowej, a potem w okolice kapliczki i źródełka Świętego Romana. Kapliczka jest malowniczo położona wśród pól i lasów pod wsią Lipsko-Polesie. Stanęła tutaj na początku dwudziestego wieku, ale źródło było miejscem kultu już prawie trzysta lat wcześniej. Dziś codziennie przyjeżdżają tu ludzie, którzy wierzą w uzdrawiającą moc źródła. Wiara czyni cuda. Woda stąd zaczerpnięta uzdrawia z chorób oczu.
Na szlakach rowerowych, pieszych i konnych miejsc godnych zatrzymania się nie brakuje. Zabytki, przydrożne kapliczki albo żywe obrazy, które głęboko zapadają w pamięć. Ułański szlak wraca do Stadniny Tarka. Planowanie wycieczki po gminie Zamość nie należy do trudnych. Szlaki są dobrze oznaczone, a dostęp do informacji turystycznej powszechny.
Gmina Zamość dba o dostępność informacji dla turystów, o atrakcjach w gminie, na Roztoczu, na Zamojszczyźnie. Wielotysięczne nakłady bezpłatnych map, folderów, informatorów, filmów są rozprowadzane wśród gospodarstw agroturystycznych, hoteli i pensjonatów, punktów informacji turystycznej, podczas imprez wystawienniczych i festynów. Promocję turystyki prowadzimy za pośrednictwem internetu. Współpracując z wieloma organizacjami, udzielamy rzetelnej informacji każdemu turyście. Wystarczy zgłosić się do Ośrodka Promocji, Turystyki i Sportu Gminy Zamość.
Na nocleg można się zatrzymać w jednym z gospodarstw agroturystycznych albo w eleganckim hotelu. I hotele, i gospodarstwa oferują więcej niż można się spodziewać.
Moje gospodarstwo agroturystyczne wynajmuję dla jednej zaprzyjaźnionej grupy albo dla po prostu jednej rodziny, która może korzystać na zasadzie wyłączności z ogrodu, z sadu i ze stawu. Mogą łowić ryby, oczywiście zjeść to, co złowią. To wszystko jest nieodpłatne w ramach ceny za pokój.
Jeśli uciec od wielkomiejskiego szumu, to tylko tutaj. Gospodarstwa agroturystyczne są położone w miejscach spokojnych, ale nie odludnych, blisko lasów i otwartych przestrzeni. Na gości, którzy cenią sobie wysoki komfort, czekają pokoje czterogwiazdkowego hotelu.
Naszym wymagającym gościom oferujemy komfortowo wyposażone pokoje hotelowe, spa and wellness, restaurację Esencja, jak również klub muzyczny Absence Carens z kręgielnią. Każdy znajdzie tu coś dla siebie.
Namawiamy też do korzystania z plenerowych atrakcji. Właściciele gospodarstw agroturystycznych zawsze podpowiedzą, gdzie warto pójść, pojechać, co zobaczyć w okolicy.
Moja agroturystyka jest doskonałym miejscem wypadowym do Zamościa, do lotniska w Mokrem, okoliczne lasy Mokre, rezerwat Susełka Perełkowego Hubale, w zimie stok narciarski w Jacni, całe Roztocze stoi otworem przed Państwem.
Każda pora roku na Zamojszczyźnie jest dobra. To jedno z najbardziej nasłonecznionych miejsc w Polsce. Zimowe plenery nie ustępują urodą letnim. Ukształtowanie terenu sprzyja miłośnikom narciarstwa. Narty, rowery, spacery, zwiedzanie, a do tego wspaniała tradycyjna polska kuchnia. Tu smakuje wyjątkowo.
Naszym gościom najbardziej smakuje karkówka. Jest to danie firmowe, które urzeka swoim smakiem i aromatem. Karkówkę przygotowujemy od samego początku do końca. Najpierw ją długo marynujemy, później wędzimy w odpowiedniej temperaturze. No i na sam koniec urzeka gości swoim smakiem i aromatem. Rozpływa się po prostu w ustach. W naszym menu jest wiele innych oryginalnych potraw wymyślonych przez naszych kucharzy, takich jak rolada pieczarkowo-drobiowa, ryba w winnej zalewie, ale i tak najbardziej w pamięci naszych gości zostaje nasza wyjątkowa karkówka.
Swoje znakomite przepisy mają też kucharze karczmy Zamojszczyzna. Położona tuż przy trasie Lublin-Zamość zaprasza do swoich stylowych wnętrz. I tu, przy kominku, w przytulnej atmosferze można rozkoszować się potrawami kuchni polskiej.
Jedną ze sztandarowych potraw naszej kuchni jest pieczona kaczka po zamojsku oraz placki ziemniaczane z leśnym sosem. Uznaniem gości cieszy się również kwas biłgorajski z kiszonej kapusty, pierożki biłgorajskie z ciasta drożdżowego i racuchy z jabłkami.
Karczma posiada salę kominkową, w pełni wyposażoną salę konferencyjną oraz salę bankietową. Pomieszczenia są klimatyzowane oraz wentylowane. Do dyspozycji gości jest czterdzieści miejsc hotelowych w pokojach o standardzie trzech gwiazdek.
Po nocy spędzonej w wygodnym hotelu, po znakomitym posiłku, pora wracać na szlak. Komu w smak piesze wędrówki, niech bierze w dłonie kije Nordic Walking i maszeruje z Mokrego przez Lipsko Polesie aż do Wólki Wieprzeckiej. Zabłądzić tutaj nie sposób. Szlaki są oznakowane przejrzyście, a jeśli ktoś chciałby zabłądzić, to tylko na własne życzenie, kiedy zapatrzy się na urozmaicony horyzont. Warto też zawędrować do Sitańca. To miejsce, w którym rozwijała się duchowość okolicy. Pierwszy drewniany kościół istniał tu już w piętnastym wieku. Na jego miejscu stoi teraz świątynia z początku dwudziestego wieku. Kościół pod wezwaniem świętego Bartłomieja Apostoła jest dumą gminy. Kościół w Sitańcu był odbudowywany kilkukrotnie. Zabytki Zamościa natomiast pozostały nienaruszone od początku swojego istnienia. Przetrwały wszystkie dziejowe burze i po renowacji wciąż prezentują się znakomicie w mieście idealnym. Wspaniała architektoniczna harmonia wpisana w ten harmonijny krajobraz. Te wszystkie cudowności można ogarnąć wzrokiem z góry, a przy okazji skosztować wrażeń, jakich spacer ani nawet jazda konna nie zapewnią. Na turystycznym lotnisku w Mokrem Aeroklub Ziemi Zamojskiej prowadzi szkolenia szybowcowe, samolotowe, spadochronowe, a nawet modelarskie. Spełnić marzenia o lataniu albo podjąć wyzwanie? Prawda, że wielu z nas czasem myśli o skoku ze spadochronem? Można tego spróbować właśnie tutaj i piękno środkowego Roztocza obserwować z podniebnego szlaku. Tego się nie da opowiedzieć. To trzeba zobaczyć. A więc do zobaczenia.